Przed nami bardzo ciekawy sezon, możliwości rozwoju są ogromne. Seweryn wprowadzi Państwa w temat nowych rozwiązań, nowych rozgrywek. My bardzo się cieszymy z przyjazdu naszych nowych zawodników, przede wszystkim dobrze znanego Państwu trenera, który jest wielkim autorytetem i dla nas ogromną, ogromnym wzmocnieniem w tym sezonie w sztabie szkoleniowym, jak i organizacyjnym. Chciałbym także przedstawić Rafała Zagrobelnego, który, człowieka, który będzie tworzył nasz dział marketingu wspólnie z paniami Kamilą Kocyłak, jak, jak również Moniką Żaczek. To jest też właśnie nowość w naszym klubie. Będzie sztab, który zajmował się kontaktami z mediami, jak i właśnie sprawami marketingu. Planujemy także stworzenie nowej strony internetowej. Bardzo także chciałbym podziękować przy tej okazji naszemu sponsorowi, firmie Tarczyński, za już pięć, za pięć lat współpracy. Mam nadzieję, że wytrwamy kolejne pięć i będziemy się rozwijać. Również z tą firmą. Niespodzianką na pewno będzie udział futbolu amerykańskiego w World Games dwa tysiące siedemnaście. Jeżeli ta dyscyplina zostanie dokoptowana do tych dyscyplin, które już są wybrane, będzie to także ogromna możliwość rozwoju dla futbolu amerykańskiego.